T V Podkarpacie kropka P L.
Szanowni Państwo, chciałbym Państwa zaprosić na nową imprezę, imprezę filmową, jaką jest pierwszy sanocki przegląd filmów optymistycznych. Impreza zaczyna się w B W A, potem przez kolejne dwa dni będzie kontynuowana w Muzeum Historycznym na Zamku. Do nas, proszę Państwa, zapraszamy w piątek, szóstego o godzinie siedemnastej trzydzieści po projekcji filmu, który nosi tytuł Bobry. Nie ukrywam, proszę Państwa, że jest to czarna komedia. Zaprosimy Państwa na spotkanie z reżyserem tego filmu, panem Hubertem Gotkowskim. A tydzień później, a może nie do końca tydzień później, zapraszamy dzieci w czwartek o godzinie siedemnastej na przegląd filmów bardzo świątecznych. Są to filmy, tu ciekawostka, przygotowane, zrealizowane przez również dzieci, a więc dzieci filmy przygotowują dla dzieci, a potem sanoczanie, młodzi ma-, będą mieli okazję te filmy obejrzeć. Filmy są naprawdę bardzo ładne, bardzo dobre. Dzień wcześniej zaprosimy Państwa na spotkanie poświęcone twórczości Mariana Pankowskiego. To jest w środę jedenastego o godzinie osiemnastej. Serdecznie zapraszamy w najbliższy piątek, środę i czwartek.
T V Podkarpacie kropka P L.